I gonitwa się rozpoczęła. Dobrze tutaj Madiba Movie na miejscu drugim Kasmina Royal. Troszkę zostały Sarain oraz Kuri. Strata nie jest duża, Kuri teraz próbuje to szybko odrobić. Madiba Movie złapał kanat. Na miejscu drugim od pola Najefa, dalej Kasmina Royal, Virago Westminster. Potem odstęp dwóch długości i razem galopują Sarain i od pola Kuri. Do celownika jakieś 1300 metrów. Madiba Movie przed Najefą, Kasminą Royal, Virago Westminster, Sarain i na ostatnim miejscu Kuri. Straty teraz już nie są tak duże. Pierwsza ćwiartka, no jak na takie warunki dzisiaj po takich opadach deszczu, taka dosyć, to nie najgorsza, nie najlepsza, taka dość przeciętna. Madiba Movie, Najefa, przy kanacie skraca sobie drogę Kasmina Royal, w ślad za nią tam się porusza Sarain. Kuri ostatni, ale nie widać, żeby się specjalnie męczył. Strata też nie jest duża w tej chwili. I to jest jakieś 750 metrów do słupa. Wciąż prowadzi Madiba Movie. O, mam wrażenie, że Najefa już troszkę tam popychana przez jeźdźca. To taki lekki posył, żeby wprawić ją w trochę lepszy rytm po wyjściu na prostą. Madiba Movie ucieka troszkę bliżej kanatu. Jest Kasmina Royal. Polem rozpędza się Kuri i ruszył się także Virago Westminster. Madiba Movie na prowadzeniu, ale wyraźnie koń słabnie. Rusza się polem Kuri oraz Virago Westminster. Kuri pierwszy. I myślę, że on już nie przegra tej gonitwy. Przewaga jest bowiem zbyt duża. Kuri kentruje po wygraną. Drugi będzie Virago Westminster, druga będzie Virago Westminster. Na miejscu trzecim Madiba Movie. Na czwartym Najefa.